Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku, dzisiaj to jest trzeci odcinek z akwarystyki, taki, taki mini odcinek o narybku. Tosia, idź stąd, weź ją, chyba tu Tosia jest. Z Karolem nagrywamy. Mm, tu jest jaszczurka. Dobra, o narybku. Trochę mi ten narybek podrósł, bo już go widać w kamerze, wcześniej go nie było widać. Pokażę go tak z góry. Zaraz, zaraz nie będę musiał telefonu wyciągać z wody. Tak, pływają sobie. Tam roślinki jakieś porzucę. No. Karmię je własnym pokarmem, własnej roboty. Znaczy własnej roboty, zwykłym pokarmem, tylko że sam go sobie robię. Tutaj ten wenonik. Nie chcę iść do palca, no. Filtr, filtr naprawiłem tamten. Nie, nie chciałem działać. Drugi jest taki, który dostałem właśnie na karmie ten. Pawioka na karmie. To na statywie ustawię. Statyw własnej roboty. Papo, tarada. Ale patrz tak, jak to działa. Kaktusik, uwaga. Brawo. Ja sam, sam własnej roboty, statyw. Pot, później kupię. Ej, nie widać. O, to tak powinno być. Czekajcie jeszcze tak. O, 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 o. Czekajcie, zobaczę, jak to wygląda. Aha, fajnie to wygląda. Spadła mi kamera, no zajebiście. O, nie, nie będzie. O, tak, żeby było. Ale kurczę, nie będzie. O, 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 jest. No, kaban. I pokarmek bierzemy taki sobie pokarmek, jaki wam pokazywałem w ostatnim odcinku. Jak ty, Karol, w tym akwarystyce, jak ty reklamujesz te swoje pokarmy. To jest pokarm. Bardzo dobry. Jest te, tamten też jest dobry. A ten jeszcze dobry. <laughs> Nie będzie. Ej, nie skup mnie jeszcze. No, jak się rzucają, kurde. Jak murzyn na szpilę. No, jeszcze jeden. Ło, <laughs> ty głupku jeden, ty. Który to był? Boguśka? Ło, ty jedna, ty. Zaraz żarcia nie dostanie. Jest. Zjadła? Dobra. Zamykamy pokarm.
Czekajcie, na chwilę ustawię kamerkę. Muszę zamknąć program. Tutaj sobie mekki mi troszeczkę podrosły, troszeczkę. Kupię sobie trzecią. O, pływałem sobie, kupię tutaj. Teraz ym, za cztery dni już będę miał nowego glonojada. Około, nie wiem, piętnastu centymetrów będzie miał. Sześciu, nie wiem, to zależy. Muszę się spytać w sklepie. O, tu małe rybniki rosną w moim statywie. Kładziemy statyw. Dzisiaj może jeszcze wymienię wodę, ale u mnie dzisiaj ksiądz chodzi, więc tutaj rodzice nie pozwalają, żeby nie nabrudzić. Ale wieczorem sobie wymienię. Może jeszcze nagram z tego filmik. Podłożę troszeczkę, tu zmienię. No. Tak wygląda. O, tu mi taki większy wpadł guzik. Malutki. Muszę go jakoś stamtąd wyjąć. Dań... O Jezu, ja kordłę nagrywam. Ja tak gadam sobie do tego, do kamery. Nagrywam kordłę. <laughs> Zamiast akwarium. O, taka kamera, nie? Z lotu ptaka. Jak to wygląda? Gorzej, jak zaraz będę musiał łapać telefon z wody. I tak wygląda moje akwarium z góry. Jeszcze tu pokażę, jak wygląda z góry moje akwarium. Tak wygląda. O, tutaj też nie wiem, czy przerzucam. I tu się odbijają ledy. No tak wygląda tam za filtr. A ty mówisz, że karpy ile te wężyki są? Muszę kupić. Bo tutaj jest taki kamień. O. I z niego leci powietrze. Widzę, że pod ostatnimi filmikami jest dużo łapek w dół.
Co mi się bardzo nie podoba.
Co?
Co mi się bardzo nie podoba.
No bo mi się bardzo nie podoba, no bo jest więcej łapek w dół niż lajków, nie? A ja się staram. Bardzo. Bardzo. <laughs> Bardzo, ja pierdzielę. No. Co tu jeszcze powiedzieć o akwarium? Już wszystko powiedziałem w poprzednich odcinkach. Teraz będę musiał trochę więcej ryb kupywać. Żeby, żeby mieć, mieć co gadać na odcinkach i podłoże zmienić. Zaraz będę musiał czyścić tego kamienia, bo tutaj pawie oko czy meki piasku nawalają na te kamienie, a to brzydko wygląda. Tu gdzieś jest sumik, ale nie mogę go za wszelką cenę nagrać. Mam takiego iryska. Jakiegoś ka karłowatego, czy jakoś tak. O, tam siedzi. Ale nie będzie go widać. Siedzi tam skampiony. Nie będziemy na niego tracić czasu. Ja jeszcze zobaczę, gdzie on jest. Patrz, patrzcie chwilę.
I tam jest glonojad przy okazji z nimi. Niech se siedzą. Konarek. No. Więc to chyba byłoby wszystko w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie mój kanał. Z tej strony był Adam Zakrzewski. Kłaniam się po same kolana. Tak jak, no taka będzie, tak jak będzie mój tekst pożegnalny, więc narka.